Nie wszyscy wiedzą, że istnieje nowsza wersja drogi krzyżowej, inna niż ta, którą tak dobrze znamy. Stacje tej drogi krzyżowej są bardziej oparte na Biblii i rezygnują z informacji pochodzących z apokryfów. Wśród nich są stacje, których nie ma w tradycyjnej wersji drogi krzyżowej, jak na przykład zdrada Judasza, Jezus obiecuje raj dobremu łotrowi. Ta wersja drogi krzyżowej została oficjalnie zatwierdzona przez papieża Benedykta XVI w 2007 roku. Oto stacje biblijnej drogi krzyżowej. Stacja pierwsza. Agonia Jezusa w Ogrodzie Oliwnym. Stacja druga. Zdrada Judasza. Stacja trzecia. Jezus skazany na śmierć przez Sanhedryn. Stacja czwarta. Trzykrotne wyparcie się Jezusa przez Piotra. Stacja piąta. Jezus osądzony przez Poncjusza Piłata. Stacja szósta. Ukoronowanie koroną cierniową. Stacja siódma. Jezus bierze na ramiona krzyż. Stacja ósma. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Stacja dziewiąta. Jezus spotyka kobiety. Stacja dziesiąta. Ukrzyżowanie Jezusa. Stacja 11. Jezus obiecuje raj dobremu łotrowi. Stacja 12. Spotkanie Jezusa z matką stojącą pod krzyżem. Stacja 13. Śmierć Jezusa na krzyżu. Stacja 14. Złożenie Jezusa do grobu.